Auto Lew Lewandowski, witam Państwa. Drodzy Państwo, mamy do zaprezentowania Toyotę Aygo z 2019 roku. Tutaj mamy dowód rejestracyjny, w którym jest numer rejestracyjny, numer VIN oraz data pierwszej rejestracji 31 grudzień 2019 rok. Rok produkcji samochodu również jest 2019. Auto ma warszawskie tablice, gdyż wcześniej ten samochód był kupiony w leasingu. Auto ma jednego właściciela. Prezentuje się bardzo dobrze. Ogólnie samochód jest bezwypadkowy, aczkolwiek miał tutaj lakierowany kiedyś zderzak. Tu było delikatnie dotknięte, ale blacharka, nic nie było ruszone. Mamy czujnik lakieru, zaraz Państwu pokażę. Także wszystkie elementy blacharskie są oryginalne. Tak samo tutaj maska. W zależności jak się przyłoży, ten czujniczek pokazuje. Samochód jest w doskonałym stanie technicznym, jak na Toyotę przystało, drodzy Państwo. Toyota jest naprawdę bardzo mało awaryjnym samochodem. Jak ktoś sobie kupuje Toyotę, to sobie kupuje spokój. Auto ogólnie jest czyste, zadbane. Lakier również bardzo ładnie wygląda, tu pokażę z bliska. Nie ma żadnych wgniot, rys i tym podobne. Drodzy Państwo, na leef.pl, na tej naszej stronie, będzie można zobaczyć cenę tego pojazdu. Będzie również podany numer VIN na stronie. Zapraszam serdecznie. Tak jak widzimy, lakier w oryginale.
Silniczek pracuje bardzo cicho. Jest to ekonomiczny samochód z instalacją gazową. Gazu spala 7 do 8 litrów w mieście. Na trasie, drodzy Państwo, 6 litrów gazu. Naprawdę bardzo ekonomiczny samochód na dojazdy do pracy. Pokażę teraz środek. Środek czysty, zadbany, tapicerka nieporwana. Na wyposażeniu jest klimatyzacja, również sprawna. Tu jest też numer nadwozia. Bagażnik czysty, zadbany. Nie jest duży bagażnik. Torba z zakupami wejdzie. Proszę zobaczyć, to wszystko jest naprawdę jak trzeba. Przebieg, drodzy Państwo, to jest 134 tysiące. 136 tysięcy kilometrów ma przejechane ten samochodzik. Klimatyzacja sprawna. Na dzień dzisiejszy wymieniłbym olej w silniku i cieszył się z eksploatacji samochodu. A więc, drodzy Państwo, zapraszamy do naszego komisu Auto Lew Lewandowski, który znajduje się w Elblągu przy ulicy Bociania 2. Przypominam, na leef.pl, drodzy Państwo, zobaczą Państwo cenę tego pojazdu oraz inne informacje.